Cześć kochani, nowy rok, słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty. Kolejny rok, trzysta sześćdziesiąt pięć czy sześć, napiszcie, bo nawet nie patrzyłem, ile ten ma, ale słuchajcie, na pewno trzysta sześćdziesiąt pięć minimum dni nowych szans, podczas których możecie zmienić swoje życie. I mam nadzieję, że w tym nowym roku też będziemy razem. I ten dzisiejszy film jest właśnie moim takim przekazem dla was, moi kochani, co ważne będzie w tym nowym roku, co będzie ważne w naszym życiu. Je-, więc jeśli interesuje cię ten temat, zaczynajmy! Przede wszystkim chciałbym, moi drodzy, żebyście nie utknęli w pułapce swoich noworocznych postanowień. Wiele osób właśnie ma taką tendencję, że raz w roku przychodzi im taka refleksja, co ja miałem zrobić w tym dwa tysiące dziewiętnastym i co ja mam zrobić w dwa tysiące dwudziestym, czego nie zrobiłem teraz. No i przeważnie efektem tego jest, są, są noworoczne postanowienia. Ktoś stwierdza, rzucę wreszcie palenie, ktoś inny stwierdza, no kurczę, wreszcie się wezmę za siebie, wreszcie założę swój biznes, no w tym roku to na pewno zmienię pracę na lepszą, wreszcie zacznę podróżować, wreszcie, wreszcie, wreszcie zacznę coś robić, nie? I noworoczne postanowienia przeważnie, no, pod wpływem czasem presji otoczenia, rodziny, pytających znajomych, a jakie ty masz nowe jakieś noworoczne postanowienia? No, stawiamy sobie trzydziestego pierwszego grudnia i pierwszego stycznia o nich zapominamy. Dlaczego? Bo wstaje wiele osób z kacem w głowie, e, wiele osób po imprezie noworocznej, e, gdzieś tam już ledwo ma siły w ogóle, żeby wstać z łóżka i wyjść do toalety, a co dopiero mówić o jakimś <laughs> organizowaniu życia i spełnianiu kolejnych celów. Więc, e, moi drodzy, chciałbym, żeby u was się tak nie działo. Chciałbym, żebyście wy przede wszystkim traktowali ten nowy rok jako okej, fajna, zmienia się cyferka, natomiast nic więcej i skupili się z drugiej strony w swoim życiu na tym, żeby to życie cały czas konsekwentnie zmieniać, czyli pamiętać o tych swoich celach, o tym, co chcecie osiągnąć, pamiętać każdego dnia, a nie tylko jak wam się przypomni trzydziestego pierwszego grudnia, bo taka jest moda, żebyście zmieniali to swoje życie nie od poniedziałku, nie od najbliższego tygodnia, nie od najbliższego miesiąca. Dobra, zacznę po urodzinach, jak skończę trzydzieści pięć lat, to wtedy się za to wezmę. Żeby nie tylko wtedy to były dla was jakieś takie momenty, w których macie refleksję nad swoim życiem, tylko żebyście pracowali nad tym swoim życiem każdego dnia. Bo tylko właśnie ciągła i konsekwentna praca jest w stanie wam, no, dać efekty, jest w stanie dać wam, moi drodzy, efekty, zapewnić wam właśnie to szczęśliwe życie, tak żebyście mogli w tym swoim życiu po prostu osiągnąć to, co chcecie, żebyście mogli spełnić swoje marzenia, a nie wiecznie po prostu cały czas z frustracją tylko zastanawiali się, zastanawiali się, dlaczego mi nie wychodzi, dlaczego mi się nie udaje. Więc dzisiaj chcę wam przypomnieć o kilku ważnych rzeczach, o kilku bardzo ważnych rzeczach, takich, które na pewno, na pewno będą właśnie w tym nowym roku dla was ważne, zresztą były na pewno w poprzednim, ale warto o nich przypominać, ponieważ słuchajcie, właśnie to przypominanie, właśnie konsekwencja cały czas, e, robienie na, czasem nawet tych najprostszych rzeczy, ale konsekwentnie przyniesie wam właśnie efekty. Więc po kolei, słuchajcie, po kolei. Pierwsza sprawa, moi drodzy, to jest to, żeby skupić się na swoich celach, a nie czyichś innych. Słuchajcie, większość ludzi potrafi wymienić, e, w W jakich związkach żyją ich ulubione gwiazdy, czytają różne gazetki, czytają jakieś pudelki, tego typu inne rzeczy w internecie. Potrafią wymienić to, co się dzieje u jakiegoś aktora w domu, z kim on się teraz rozstał, a sami nie mają pojęcia, co robi ich dziecko. Sami nie mają pojęcia, co się dzieje z ich życiem. Więc przestań skupiać się na innych ludziach, przestań obserwować życie innych i zacznij wreszcie tworzyć swoje. Zacznij wreszcie działać tak, żeby po prostu budować dla siebie piękne życie, a nie tylko obserwować, jak cieszą się życiem inni. To jest bardzo ważne i w tym roku to będzie niesamowicie ważne, żebyś właśnie skupił się na swoich celach, że jeśli postawisz sobie te cele, zrobisz konkretny plan, a jeśli ktoś z was jeszcze tego nie zrobił, moi drodzy, żeby wejść na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l i przerobić za darmo pierwsze trzy dni programu, programu, który z-, pozwolił już zmienić życie tak wielu osobom i macie za darmo te pierwsze trzy dni. Jeśli ktoś jeszcze tego z was nie zrobił, to jest śmierdzącym leniem i naprawdę jak się tam przejdę zaraz, <laughs> słuchajcie, więc wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l i od razu przerób drugi dzień wyzwania dziewięćdziesiąt dni. Pozwoli ci on, tak jak wielu osobom pomógł, właśnie odkryć to, co chcą robić w swoim życiu, to jak chcą, żeby to ich życie wyglądało. Więc zrób to i następnie później tworzysz konkretne cele. Konkretne cele. Na podstawie swoich marzeń ustalasz sobie konkretne cele, które muszą być ułożone w czasie. Nie mogą twoje cele być przede wszystkim gdzieś tam w chmurach, po prostu kiedyś może uda mi się coś w życiu osiągnąć. Tylko twoje cele mają być konkretnie ułożone w czasie. Na ten rok masz mieć konkretne cele. Na każdy miesiąc masz mieć konkretne cele i nawet na najbliższy tydzień powinieneś mieć swoje cele i na najbliższy dzień, takie, które będą właśnie te z dnia prowadzić cię do celów z miesiąca, te z miesiąca do celów z roku, a te z roku na, do celów na najbliższych dwadzieścia lat, takich, które pozwolą ci spełnić twoje marzenia. Więc pierwsza rzecz, skup się na swoich celach i pamiętaj o nich codziennie. Wydrukuj je sobie, powieś nad łóżkiem. Powieś na lodówce, powieś na lustrze w łazience, ustaw sobie na tapecie w telefonie, ustaw sobie na tapecie w komputerze. Przede wszystkim, żeby one cały czas właśnie były przy tobie. Druga rzecz, jeśli chcesz być szczęśliwy w tym roku, no proszę bardzo, nic trudniejszego. Wystarczy być wdzięcznym. Skup się na tym, co masz, zamiast porównywać się do innych, zazdrościć innym, patrzeć cały czas, że o, ten ma tyle, a ja nie mam. Skup się na tym, co już masz. Doceniaj to, co już masz w swoim życiu, bo masz na pewno bardzo wiele. Na pewno masz wiele już i masz jeszcze wiele możliwości, jak osiągnąć coś w przyszłości. Więc skup się na tym właśnie, jakie masz możliwości, co możesz zrobić i ciesz się tym. Nastrajaj swój umysł każdego dnia, żeby właśnie był wdzięczny, żebyś ty był wdzięczny za to, co już masz w życiu. Zobaczysz, że dużo łatwiej ci będzie zbudować szczęśliwe życie, bo wdzięczność to właśnie poczucie szczęścia. Wdzięczność za to, co już masz, za ludzi, którzy są dookoła ciebie, za to, że masz możliwości, za to, że masz możliwość, żebyśmy się spotkali na żywo, na żywo, już za kilka dni na Szkole Wygranych. Jak jeszcze nie masz biletu, to jeszcze są ostatnie bilety dostępne, na, wystarczy wejść szkoła wygranych kropka p l, od razu rezerwuj sobie bilet. Natomiast dla tych, którzy nie przyjadą do Krakowa, dla tych, którzy nie mają możliwości, żeby wziąć udział w Szkole Wygranych, to moi drodzy, w niedzielę poprowadzę dla was darmowe dwa szkolenia.
O godzinie trzynastej będzie to szkolenie na temat marketingu internetowego. Szkolenie, na którym pokażę Wam, moi drodzy, w jaki sposób ja w swoich firmach wydaję nawet po kilkaset tysięcy złotych na marketing internetowy ze wspaniałymi rezultatami. Więc jeśli ktoś z Was chce się tego nauczyć i to mieć informację z pierwszej ręki, jak to się robi, to teraz zapisz się w opisie, czy właśnie w komentarzu przypiętym masz od razu linki, jak wziąć udział w tym szkoleniu zupełnie za darmo. Szkolenie jest przez internet, darmowe, więc warto w nim wziąć udział. Druga sprawa to jest to, że o godzinie siedemnastej poprowadzę dla Was szkolenie, wyjątkowe szkolenie na temat tego, jak zarządzać finansami. Więc jeśli ktoś z Was, moi drodzy, jeszcze kłopoci się z tym, jak zaplanować swoją finansową przyszłość, ktoś z Was chce zbudować sobie wolność finansową, a może ktoś z Was po prostu chce się nauczyć, jak z miesiąca na miesiąc zarządzać swoimi pieniędzmi tak, żeby na wszystko wystarczało, to właśnie pod tutaj linkiem, pod filmem, w komentarzu przypiętym czy w opisie macie linka też do zapisu na to darmowe szkolenie. Dwa szkolenia o trzynastej i o siedemnastej. Bardzo ważna sprawa i warto docenić to, że właśnie macie możliwość zdobyć za darmo tak wartościową wiedzę i wziąć w nich udział. Koniecznie, żeby zmienić swoje życie, a będzie też dużo na pewno o noworocznych właśnie planach, o tym, jak je spełnić. Słuchajcie, trzecia sprawa, moi drodzy, to jest więcej życzliwości dla siebie nawzajem. Naprawdę, słuchajcie, ludzie czasem zapominają o tym. Popatrzcie, co się dzieje z relacjami w ogóle w dzisiejszym świecie. Dawniej ludzie żyli w jakichś małych społecznościach. Ja pamiętam, jak przyjeżdżałem do mojej cioci na wsi pod Krakowem w miejscowości Siepraw i tam po prostu ludzie się znali. Tam ludzie się znali. Tam sąsiad przychodził do sąsiada, pomagali sobie nawzajem, rozmawiali ze sobą, tworzyli jakieś społeczności. W dzisiejszych czasach ludzie mieszkając w dużych miastach coraz częściej zapominają o tym, że istnieje drugi człowiek. Tak jak mówię znowu, wiedzą, co się dzieje u gdzieś tam jakichś gwiazd instagramowych, a nie mają pojęcia, co się dzieje u sąsiada za ścianą, który mieszka drzwi obok. Więc więcej życzliwości dla ludzi. Postaraj się, zamiast być złym, zamiast być sfrustrowanym, zamiast narzekać, zamiast zrobić coś złego, postaraj się na tym, skup się na tym, żeby po prostu być życzliwym dla innych ludzi, żeby uśmiechać się więcej do innych ludzi, żeby powiedzieć coś miłego czasem komuś, bo być może jesteś jedyną osobą, która temu człowiekowi powiedziała coś miłego od tygodnia, czy od miesiąca, a może i od roku. Więc bądź tą osobą, która sprawia, że świat staje się lepszy. I nie sprawisz, że świat staje się lepszy przez głoszenie modnych haseł na Facebooku, ratujmy lasy i C O dwa i jakieś, i jakieś how dare you i tak dalej, nie? Tylko staj, sprawiaj, że sta- świat się będzie stawał lepszy dookoła ciebie. Dookoła ciebie, a zobaczysz, że będziesz mieć z tego efekty. Punkt czwarty. To korzystaj z tego, co przygotowuję tutaj dla ciebie. Dostajesz za darmo bardzo wartościową wiedzę. Wiedzę, na którą ja wydałem w swoim życiu ponad milion złotych i wydaję dalej. Do, na, za najbliższe trzy tygodnie jadę na szkolenie, które kosztowało prawie trzydzieści tysięcy. Kilkudniowe szkolenie. Więc zdobywam tą wiedzę i dzielę się z wami, moi drodzy. Zastosowałem ją w swoim życiu. I również, i również uczyłem jej ludzi już od lat, od kilkunastu lat. Więc dostajesz tutaj najwyższej jakości wiedzę właśnie z rozwoju osobistego, więc korzystaj z tego, tak jak powiedziałem. Weź udział w tych dwóch szkoleniach w najbliższą niedzielę.
Dwa darmowe zupełnie szkolenia. Zrób sobie pierwsze darmowe trzy dni wyzwania dziewięćdziesiąt dni. I przede wszystkim subskrybuj tutaj mój kanał, bo wrzucam tu dla Was już od lat regularnie filmy. Jest ich ponad siedemset, siedemset filmów rozwojowych z bardzo cennymi informacjami, które pozwolą Ci zmienić Twoje życie, więc korzystaj z tego od razu. Korzystaj z tego, ułóż sobie plan, ok. Dzisiaj zapiszę się na, na przykład na te dwa webinary, plus przerobię pierwszy dzień wyzwania, jutro drugi, później trzeci, później obejrzę jakiś film Krzyśka. Będę korzystać z tych materiałów. Ułóż to sobie normalnie w kalendarzu, w swoim planie. Jeśli tego nie zaplanujesz, to zapomnisz. W, w, to, w natłoku codziennych obowiązków po prostu zapomnisz o tym, co jest ważne i zapomnisz o tym, żeby skorzystać z tak wyjątkowej szansy, jaką tutaj dostajesz. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz. I to już ostatnia na dzisiaj, moi drodzy, bo chcę, żeby przede wszystkim ten dzisiejszy film był dla was jakimś, no, z takim bodźcem do działania. Nie chcę, żebyście siedzieli tutaj i przez godzinę najbliższą oglądali właśnie, jak ja do was gadam, tylko żebyście zaczęli działać. Więc bardzo prosta sprawa. Bardzo prosta sprawa. Wyciągnij kartkę i zaplanuj teraz ten rok. Wyciągnij kartkę i zaplanuj swój najbliższy rok. Teraz zrób to, nie jutro, nie pojutrze, nie kształtuj właśnie w sobie tego brzydkiego nawyku odkładania na później. Zaplanuj po prostu, zobaczysz, jaką już to będzie miało moc. Nie na komputerze, nie w telefonie, ale na normalnej kartce długopisem. Wypisz to, co chcesz osiągnąć w tym roku. Następnie ułóż sobie daty konkretne, ułóż z tego cele. Zapisz normalnie w celach. Ja na przykład Krzysztof Król trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego mam na koncie na przykład dwadzieścia tysięcy złotych oszczędności, jeśli nie masz teraz żadnych, nie? Ja na przykład, Jan Kowalski, trzydziestego pierwszego grudnia mam przerobionych na przykład sto pięćdziesiąt treningów z jakiegoś tam sportu, który uprawiasz, nie? Więc pozaznaczaj sobie, napisz te cele konkretne, ułóż je konkretnie w czasie i przede wszystkim, przede wszystkim pamiętaj, że życie masz tylko jedno. Życie masz tylko jedno i absolutnie nikt nie będzie płakał po tym, że ty z powodu swoich wymówek, że ty z powodu swoich wymówek nie osiągnąłeś w tym życiu tego, co chciałeś. Nie spełniłeś swoich marzeń. Nikt nie będzie po tym płakał, nikomu naprawdę to nie będzie przeszkadzać. Ludzie to oleją, mają to w nosie, mają swoje życie, swoje problemy. Jesteś jedyną osobą, która będzie tak naprawdę dbać o te twoje cele i to te twoje marzenia, więc zacznij to robić już dzisiaj. Zacznij to robić już dzisiaj. Zrób dzisiaj jedną małą rzecz. Zresztą to jest właśnie zadanie z pierwszego dnia wyzwania. Trochę robię tutaj spoiler, ale warto obejrzeć też, bo opowiadam wam tam o, o różnych fajnych rzeczach. Natomiast jest to pierwsze zadanie. Zrób dzisiaj jedną małą rzecz, którą odkładałeś na później. Którą od dawna odkładałeś na później. Jedną małą rzecz. Zacznij ten rok naprawdę z porządnym kopnięciem, żeby nie użyć niecenzuralnego słowa, wiecie, o co chodzi. <laughs> Więc zacznij ten rok porządnie, porządnie, tak żeby to był najlepszy rok twojego życia. Czy jesteś w stanie to zrobić? Napisz w komentarzu. Czy deklarujesz się właśnie, żeby razem z nami tutaj w naszej społeczności przeżyć ten rok i uczynić go najlepszym rokiem twojego życia? Czekam, moi drodzy, na wasze komentarze i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Trzymajcie się, miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!